Śliczne nowe damskie ubrania w Sinsay. Słuchajcie, to jest druga część, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, że są piękne różne sweterki i tak dalej. Ten na przykład jest za 60 zł i ma taki piękny, żywy, czerwony kolor, do tego jest taki cieplutki. Mówiłam Wam właśnie, że będę musiała nagrać drugą część, bo nie byłam w stanie Wam nagrać wszystkich nowości na jednym filmie. Tutaj macie za 60 zł też. On, słuchajcie, jest fajny, taki długi ten sweter. No i przede wszystkim jest gruby. Tutaj macie taki sam jak ten czerwony, tylko są dostępne też właśnie w innych kolorach. Tu mamy przykładowo niebieski też za 60 zł, bądź obok taki róż. No i też zobaczcie, ładnie dosyć wygląda. Mi się najbardziej podobał jednak ten czerwony, bo on po pierwsze taki, słuchajcie, jest świąteczny ten kolor, a po drugie bardzo żywy, naprawdę bardzo żywy. Tutaj nie mogę znaleźć ceny, to sprawdzę na innym. Zobaczcie, tutaj nawet jest naklejka, dotknij mnie, 60 zł, że po prostu wiecie, taka imitacja i ten materiał jest taki jak z kaszmiru, chociaż większość swetrów niestety wykonana jest z poliestru. Ten na przykład jest za 50 zł, on jest dość krótki. Tu zaraz na boku mamy jeszcze takie beżowe golfy. One nie są stricte białe, tylko właśnie taki beż za 36 zł. No i tu mamy nowe takie swetry w paski. One też fajnie, słuchajcie, wyglądają. <clears throat> Nie są za grube, nie są za cienkie. Także myślę, że fajnie się w ogóle będą prezentowały z czarnymi spodniami. Z tymi właśnie, co obok wiszą, słuchajcie, to myślę, że idealnie. Tu mamy taką koszulę w takie gwiazdki. W ogóle Wam powiem, że te spodnie, które obok wiszą, pokazywałam Wam milion razy już na filmach wcześniej, ale one naprawdę są świetne. 36 zł, bo materiał jest taki przyjazny, taki rozciągliwy. No i do tego są dość eleganckie. No ale wiecie, takie i eleganckie, i casualowe w zasadzie. 50 zł, także też nie są jakieś mega drogie. Tu powyżej mamy koszulę, znowu. Ona ma z przodu kieszenie, takie zobaczcie srebrne, błyszczące guziki, które się nawet dosyć wyróżniają, jak się tak patrzy na żywo, wiecie, to one się tak połyskują. 60 zł. Trochę dalej mamy takie swetry z guzikami na ramionach. Słuchajcie, i mam wrażenie, że to jest bardzo podobne są do tych z Pepco. One są w cenie 40 zł, więc cena też jest porównywana. Ja Wam powiem, że jeżeli chodzi o ubrania, to uważam, że Sinsay z Pepco jest bardzo konkurencyjny, bo jakość wykonania ubrań jest dużo lepsza i jest dużo większy też wybór, nie? I kolekcja się tutaj dość szybko zmienia, bo powiem Wam szczerze, że 2 razy w tygodniu dochodzą nowości.
Mamy też tutaj fajne takie torebki w kształcie na przykład trójkąta za 50 zł. One mają taką fajną rączkę, słuchajcie, już błyszczącą, więc myślę, że też na Sylwestra będą fajne. Z nowości mamy też te spódnice za 30 zł. Zobaczcie, jaką ona ma fajne kwiatki, takie guziki, takie kwiatki. Tu mamy botki z takim szpicem i na słupku 130 zł. No idziemy dalej. Co tu jeszcze mamy z nowości? Tak nie będę, wiecie, wszystkiego pokazywać, bo część już pokazywałam w poprzednim filmie. O, w ogóle jaka ciekawa spódnica. Zobaczcie, jaki ona ma w ogóle dziwny kształt. Kosztuje 30 zł, ale naprawdę jest dziwna po prostu. A poniżej taki sweter, który myślę, że do takiej spódnicy super można dopasować, kosztuje 36 zł. Tutaj mamy też z nowości takie sukienki, zobaczcie, one też takie kreacje sylwestrowe chyba trochę, za 60 zł, mega błyszczące, z fajnym ściągaczem na środku. Tutaj na przykład mamy marynarki za 90 zł. One mają fajne te złote guziki, ten złoty się fajnie komponuje właśnie z czarnym. No i tutaj następna taka sukienka. Już Wam sprawdzam cenę, 60 zł. Kolejna rzecz to są spódnice. Słuchajcie, bardzo ładne kolory, fajne, one są takie plisowane za 60 zł i bardzo ładna jest też ta w kolorze tego różu. Idąc dalej znalazłam takie ciekawe spodnie. Wiem, że teraz właśnie moda jest na takie szerokie. W ogóle jeżeli lubicie Sinsay, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, 40 zł. Będzie mi bardzo miło, bo wiecie, wy sobie subskrybujecie kanał, w związku z tym macie powiadomienia o wszystkich przeglądach, a mi to też bardzo pomaga w rozwoju kanału i w tym, że wiem, że po prostu które filmy są dla Was najbardziej wartościowe, jeżeli zostawiacie łapkę w górę. Tutaj mamy na przykład takie, zobaczcie, plecaki albo takie torebki z takiego, takie jakby sztruksowe. Pamiętam w ogóle kiedyś były takie spodnie modne, wiecie, sztruks to był kiedyś w ogóle hit, nie? Tutaj mamy znowu takie marynarki i ta jest bardzo ładna, bo ona po pierwsze, że tą kratę ma ładną, kosztuje 100 zł, to przepięknie się komponuje z tymi złotymi guzikami. No i myślę, że muszę ją mieć obowiązkowo. Do tego mamy takie spodnie niebieskie. One też są dość szerokie, aczkolwiek nie są to, wiecie, jakieś takie 60 zł. Kiedyś się na to Szwedy mówiło, ale teraz one są generalnie zwężane na dole mimo wszystko. Tutaj mamy torebki, zobaczcie, ta jest taka ciekawa w takie trójkąty za 6 dyszek.
Dalej mamy taką piękną, klasyczną, słuchajcie, no po prostu klasa sama w sobie. Jest bardzo taka delikatna, kosztuje 80 zł i naprawdę ładnie wygląda. Natomiast tutaj mamy takie mniejsze, jeżeli potrzebujecie coś, wiecie, żeby sobie schować tylko telefon czy portfel, taką, wiecie, do rączki, no to jest super. A tutaj jest jeszcze taka piękna, zobaczcie, mini torebeczka z fajnego takiego różowego koloru. Już Wam w ogóle pokażę, w jakiej ona jest cenie. Moment, 40 zł, także te torebki tutaj są w sumie bardzo tanie. Tutaj mamy taką szarą, tu mamy tą brązową z takiej jakby wężowej skóry, czy coś takiego, skóry, nie wiem, krokodyla, nie wiem, jaka to jest skóra, 50 zł, słuchajcie. Wiadomo, że to wszystko to nie jest prawdziwe i co mnie to zaciekawiło, to te botki. Mają bardzo ciekawy obcas, w ogóle kolor jest też bardzo fajny, ten beżowy mi się bardzo podoba, bo wiecie, jest inny niż te wszystkie czarne i bordowe. No gdzieś mi ta cena tutaj uciekła, ale to sprawdzimy na czarnych, bo obok są też czarne. A 130 zł, dobra, mam. Tu mamy jeszcze obok też czarne, jakbyście wolały. I też zobaczcie, jakie one są ciekawe. One mają w ogóle tą górę w formie takiej skarpety. Ostatnia rzecz to są te buty. One są ocieplane dość mocno, bo naprawdę mocne jest to ocieplenie. I kosztują 80 zł. Z mojej strony, dziewczyny, to już wszystko. To był szybki przegląd part 2. Dzięki wielkie, do zobaczenia.